Komisje Rady Miejskiej jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały projekt powyższej uchwały. Punkt czwarty. Opiniowanie uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr jedenaście przez siedemdziesiąt pięć przez dwa tysiące piętnaście Rady Miejskiej w Żelechowie z dnia pierwszego października dwa tysiące piętnastego roku w sprawie zaciągnięcia pożyczki długoterminowej z budżetu państwa na wspieranie, na wyp-, na wyprzedzające finansowanie w ramach działania Podstawowe usługi dla gospodarki i ludności wiejskiej objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego na zadanie pod nazwą Budowa mikroinstalacji prosumenckich na potrzeby obiektów użyteczności publicznej oraz gospodarstw domowych w gminie Żelechów. Skarbnik gminy poinformowała, że uchwałą uchyla się uchwałę podjętą w październiku bieżącego roku, którą zaplanowano do zaciągnięcia pożyczkę na sfinansowanie zadania budowy insta-, instalacji fotowoltaicznych na obiektach użyteczności publicznej i gospodarstwach domowych. Uchwała ta podejmowana była w przypadku, gdyby gmina nie otrzymała w końcu roku dofinansowania tego zadania. W chwili obecnej zadanie jest rozliczone i w dniu czwartego grudnia wpłynęło na konto urzędu dofinansowanie w wysokości osiemset trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. W związku z czym do-, odstępuje się od zaciągnięcia planowanej pożyczki. W wyniku głosowania Komisje Rady Miejskiej jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały projekt powyższej uchwały. Punkt piąty. Opiniowanie uchwały w sprawie dokonania zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Żelechów na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Skarbnik gminy wyjaśniła, że do uchwały w W P F-ie zostały wprowadzone dane zmieniające budżet, które wprowadzone zostały zgodnie z wydanymi zarządzeniami burmistrza. Na podstawie przesłanych decyzji wojewody mazowieckiego, które szczegółowo omówiła. Poinformowała również, że gmina Żelechów obecnie posiada na dwa tysiące piętnasty rok wskaźnik zadłużenia w stosunku do osiąganych dochodów w wysokości dwadzieścia siedem przecinek zero osiem procent przy dopuszczalnym wskaźniku zadłużenia sześćdziesiąt procent. Wypracowana też została nadwyżka operacyjna w wysokości trzy i pół miliona, która przeznaczona jest na reza-, realizację zaplanowanych inwestycji. Skarbnik omówiła wprowadzaną zmianę w załączniku numer dwa, skutkującą zmianą też w budżecie. Pytania dotyczące wprowadzonych zmian w uchwale zgłaszali radni pan Jacek Bogusz, pani Joanna Piekut, pan Grzegorz Frankowski. Pytania dotyczyły, jaki jest powód zaprzestania wykonywania modernizacji oświetlenia ulicznego, kiedy będą usytuowane lampy oświetleniowe na uliczniku ulica Ogrodowa Długa i w alejce przy ulicy Piłsudskiego, kiedy będzie usunięta awaria oświetlenia ulicznego na kierunku zakładu, w kierunku zakładu Bumar i Kogier. Odpowiedzi na pytania udzieliła pani burmistrz Mirosława Miszkurka.
Pani burmistrz ponadto poinformowała radnych o wypłaconej do chwili obecnej kwocie w wysokości milion siedemset trzydzieści sześć tysięcy dwieście dwadzieścia osiem złotych wykonawcy ratusza i o dodatkowych kosztach związanych ze zmianą zadaszenia dziedzińca. Poniesiono również koszty związane z wykonaniem prac takich jak odprowadzenie wód deszczowych, które wykonywał Zakład Gospodarki Komunalnej w Żelechowie, a także przyłącza wodno-kanalizacyjnego do budynku, przyłącza energetycznego, zim-, ziemnego. W najbliższym czasie zostanie wykonane przyłącze gazowe. Prace przy budynku ratusza ciągle trwają. W chwili obecnej kładzione są wewnętrzne tynki montażowe, montowane są dalsze okna. Z uwagi na zmianę zadaszenia dziedzińca zwiększone zostały koszty inwestycyjne o kwotę około dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. W związku z wykonaniem dodatkowych prac gmina dysponuje wszystkimi wymaganymi dokumentami. Przedłożony został termin realizacji budowy ratusza do końca czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Na czas głosowania salę obrad opuściła pani Aneta Ośko. W wyniku głosowania obecności, w obecności na sali obrad dwunastu radnych Komisja Rady Miejskiej dziesięcioma głosami za, przy dwóch głosach wstrzymujących się, pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące piętnasty rok. Punkt szósty. Opiniowanie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące piętnasty. Skarbnik pani Beata Kosyra poinformowała, że w związku z odstąpieniem od zaciągnięcia planowanych pożyczek zmniejsza się plan przychodów o łączną kwotę milion trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy sto dwadzieścia cztery złote siedemdziesiąt cztery grosze. Omówiła też, jakie czynniki mają wpływ na zwiększone w budżecie dochody o kwotę dziewięćset trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset piętnaście złotych zero groszy. Skarbnik szczegółowo przeanalizowała i wyjaśniła tabelę zmian zwiększenia planu dochodów i zmniejszenia planu wydatków budżetowych według wprowadzonej klasyfikacji budżetowej oraz załączniki do uchwały. Pytanie dotyczące zmian w budżecie zgłaszał pan radny Andrzej Namaszczyński w kwestii zmiany wydatków przeznaczonych z Funduszu Sołeckiego oraz na wykonanie szamba w Starym Goniwilku. Na salę obrad powróciła pani radna Aneta Ośko. W wyniku głosowania w obecności trzynastu radnych Komisja Rady Miejskiej jedenastoma głosami za, przy dwóch głosach wstrzymujących się, pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące piętnasty. Przewodniczący Rady Miejskiej pan Jacek Bogusz poprosił, aby radni mający pytania dotyczące projektu uchwały budżetowej na rok dwa tysiące szesnasty zgłaszali pytania na posiedzeniu Komisji Rady. Punkt siódmy. Opiniowanie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Pani burmistrz omówiła zadania, które zostały wprowadzone na rok dwa tysiące szesnasty przy uwzględnieniu części złożonych do, za, złożonych do budżetu wniosków, w tym z funduszów sołeckich oraz kontynuacji dotychczasowo rozpoczętych zadań inwestycyjnych.
W budżecie uwzględniono środki na zabezpieczenie wkładu własnego inwestycji, na które gmina będzie mogła ubiegać się, o które gmina będzie mogła ubiegać się o ich dofinansowanie ze środków zewnętrznych w dwa tysiące szesnastym roku. Skarbnik pani Beata Kosyra odczytała uchwały składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej na temat pozytywnej opinii o wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego oraz omówiła wprowadzone do W P F u i budżetu zadania inwestycyjne na rok dwa tysiące szesnasty. W wyniku głosowania Komisji Rady Miejskiej w Żelechowie jedenastoma głosami za, przy dwóch wstrzymujących się, pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Punkt ósmy. Opiniowanie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy na rok dwa tysiące szesnasty. Skarbnik odczytała pozytywną opinię składu orzekającego Regionalnej Oddział w Siedlcach na temat przedłożonego projektu budżetu gminy na rok dwa tysiące szesnasty. Ponadto omówiła przyjęty do budżetu dwa tysiące szesnasty plan dochodów, przychodów i wydatków. Pytania i wnioski w sprawie budżetu gminy na rok dwa tysiące szesnasty zgłaszali pan Andrzej Damaszczyński, pani Monika Gugała, pan Grzegorz Frankowski. Zgłaszane zagadnienia dotyczyły, czy oprócz zadań planowanych z Funduszu Sołeckiego zaplanowano położenie masy bitumicznej na pozostałych drogach gminnych? Jaka jest możliwość, aby wykonać położenie masy bitumicznej od kaplicy w Starym Goniwilku do remizy w Łomnicy? Czy jest wykonany projekt kanalizacji i wodociągu ulicy Ogrodowej? Potrzeba kontynuacji położenia masy bitumicznej na dalszym odcinku drogi gminnej w Piastowie? Odpowiedzi na powyższe pytania udzieliła pani burmistrz Mirosława Miszkurka. Ponadto pani burmistrz wyjaśniła, iż gmina będzie korzystać z dostępnych środków zewnętrznych, głównie na zadania związane z modernizacją dróg. W niedługim czasie będzie możliwość skorzystania z dofinansowania ze środków P R O F, lecz tylko niektóre z dróg będą klasyfikować się do złożenia wniosku o przyznanie środków. Możliwe dofinansowanie wynosić będzie wówczas około sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent zadania, lecz kwotę pozostałą gmina musi zabezpieczyć we własnym budżecie. Gmina planuje złożyć wnioski na modernizację dróg, które spełniają wymagane kryteria w P R O W ie, to jest płyta rynku, ulica Pudły, ulica Jatkowa, a jeśli będzie to możliwe, to także ulica Kochanowskiego w kierunku do Woli Żelechowskiej. W miarę posiadania środków finansowych w ciągu roku będzie też prowadzony remont innych dróg. W wyniku głosowania Komisji Rady Miejskiej w Żelechowie jedenastoma głosami za, przy dwóch wstrzymujących się, pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy na rok dwa tysiące szesnasty. O godzinie trzynastej przewodniczący obrad ogłosił przerwę w obradach komisji. Po przerwie na salę obrad przybył radny pan Jerzy Ośka. Stan radnych wyniósł czternastu.
Punkt dziewiąty. Opiniowanie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dwanaście przez sześćdziesiąt osiem z dwa tysiące piętnastego Rady Miejskiej w Żelechowie z dnia piątego listopada dwa tysiące piętnastego roku w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na terenie miasta i gminy Żelechów na rok dwa tysiące szesnasty. Projekt uchwały omówiła i udzieliła wyjaśnień pracownik wymiaru podatków Urzędu Miejskiego pani Monika Głodek. W wyniku głosowania w obecności czternastu radnych Komisje Rady Miejskiej jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały projekt powyższej uchwały. Punkt dziesiąty. Opiniowanie uchwały w sprawie określenia wzoru formularzy informacji i deklaracji podatkowych. Projekt uchwały omówiła również pracownik wymiaru podatków Urzędu Miejskiego pani Monika Głodek. W wyniku głosowania Komisje Rady Miejskiej jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały projekt powyższej uchwały. Punkt jedenasty. Opiniowanie uchwały w sprawie programu współpracy z organizacjami pozarządowymi oraz osobami prawnymi i jednostkami organizacyjnymi kościołów i związków wyznaniowych na rok dwa tysiące szesnasty. Szczegółowych wyjaśnień na temat programu udzieliła pani Hanna Dobrzyńska, pracownik Urzędu Miejskiego. Do projektu uchwały radni zgłaszali pytania dotyczące rozdziału środków finansowych podmiotom prowadzącym działalność porządku użytku publicznego, <clears throat> czy koła gospodyń wiejskich mogą składać tak, również takie wnioski i czy Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów mogą korzystać z dofinansowania. Odpowiedzi na powyższe udzieliła pani Hanna Dobrzyńska. W wyniku głosowania Komisje Rady Miejskiej jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały powyższy projekt uchwały. Punkt dwunasty. Opiniowanie uchwały w sprawie uchwalenia programu Planu Gospodarki Niskoemisyjnej dla gminy Żelechów na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego. Wyjaśnienia na temat uchwały udzielił pan Daniel Wąsik, pracownik Urzędu Miejskiego. Na temat programu radni zgłaszali pytania. Czy gmina ma możliwość nałożenia kar na gospodarstwa, które spalają substancje szkodliwe dla zdrowia? Czy na wymianę pieca na ekologiczny, nie emitujący zanieczyszczeń do środowiska jest możliwość uzyskania dofinansowania? Głos w dyskusji zabrali pani Joanna Piekut, pan Ryszard Bogusz, pan Jacek Bogusz. Odpowiedzi radnym udzielił pan Daniel Wąsik. W wyniku głosowania Komisji Rady Miejskiej jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały projekt powyższej uchwały. Punkt trzynasty. Informacja z, realiza- z realizacji zadań oświatowych za rok szkolny dwa tysiące czternasty dwa tysiące piętnaście. Wyjaśnień na temat zadań oświatowych oraz wysokości kosztów utrzymania przez gminę placówek oświatowych i wysokości przyznawanej subwencji udzieliła pani burmistrz. Głos w dyskusji nad uchwałą zabrał pan Jerzy Ośka. Punkt czternasty. Sprawy różne. Radna pani Joanna Piekut przedstawiła prośbę mieszkańców dotyczącej potrzeby usytuowania przejścia dla pieszych na ulicy Chłopickiego, przy ulicy Pudły, ulicy Traugutta i ulicy, i ulicy Reymonta. Podniesienia estetyki miasta poprzez mobilizowanie mieszkańców w kwestii sprzątania w obrębie własnych posesji i placówek. Pan Andrzej Domaszczyński zwrócił się z prośbą o dostosowanie zapalenia i oświetlenia ulicznego do pory dnia i panujących warunków.
Pani burmistrz Mirosława Miszkurka na powyższe wyjaśnienia, na powyższe pytania wyjaśniła, iż zostanie wystosowany z urzędu wniosek do Powiatowego Zarządu Dróg odnośnie usytuowania pasów dla pieszych we wskazanym przez radną, przez radną miejscach. Urząd podejmuje działania poprzez prowadzenie kontroli na terenie miasta w zakresie utrzymania czystości.